No gdzież macie się czuć bardziej komfortowo niż u siebie w domu?
Dobrze gada!
Ależ ruszyło to wszystko z kopyta. I to w każdej sferze. Biznesowej, towarzyskiej, eventowej i bardzo dobrze. Wrzesień to był bardzo intensywny miesiąc. Mam nadzieję, że taki sam będzie październik, listopad i każdy kolejny. Bez względu na pogodę za oknem, bez względu na aurę. Ale właśnie, ta pogoda, to co się dzieje za oknem, bardzo mocno wpływa na to, co się dzieje u Was w domu, jeśli coś nagrywacie, albo jeśli się z kimś łączycie online. Właśnie, bo te łączenia online to jest takie dobrodziejstwo, które przyszło do nas i już z nami z całą pewnością zostanie, bo wielu z nas, z Was przyzwyczaiło się do tego, że można w ten sposób oszczędzić sobie czas. Te spotkania online są też dla Was, mogą być dla Was bardzo korzystne, bo to Wy wtedy panujecie nad sytuacją, nad wszystkim, nad wszystkim, co wokół Was.
Dobrze gada!
Możecie przekonać kogoś do swojej racji, możecie przekonać kogoś do siebie i do swojej wartości. Możecie przekonać, że to właśnie Wam należy się to zlecenie, albo że Wy je zrobicie najlepiej. Więc skupmy się na tym, żeby mówiąc do tego kogoś, patrzeć po prostu w obiektyw. Jasne, Wy nie widzicie jego oczu, ale on widzi Wasze. A jak Wy mówicie, to ważne jest to, co Wy macie w oczach, co Wy chcecie przekazać. Jaki Wy macie ten błysk, tę iskrę wokół, w ten sposób przekazujecie swoją energię. Również tembrem swojego głosu, jego melodią, jego dynamiką, jego modulacją, jasne, ale też tym, jak wyglądacie. A to, jak wyglądacie, a tym, jak wyglądacie, sterujecie właśnie Wy, będąc u siebie w domu. I to jest ta wasza idealna sytuacja.
Dobrze gada!
Niech to będzie wasze miejsce. Czujcie się tam najbardziej komfortowo, jak tylko potraficie. Wiedzcie, że jesteście u siebie. Wiedzcie, że to od was zależy, jak będzie przebiegała ta rozmowa z punktu widzenia waszego komfortu. Przygotujcie się do tego. Nie podłączajcie, nie klikajcie tego linka, czy nie szukajcie tej osoby na Skype'ie, czy na Zoomie, czy na Teamsach, czy przy połączeniu Messengerem, jeżeli takie jest w ostatniej chwili. Niech to będzie wcześniej przygotowane. Dlaczego? Żebyście chociażby mogli sobie ten kadr przygotować. Czy ten kadr będzie ładny, czy on będzie nieładny, czy on będzie pokazywał dokładnie to, co chcecie, czy będzie pokazywał jakieś inne rzeczy z boku, na przykład pranie, czy tam jakąś walizkę nierozpakowaną, czy jakieś niezmyte naczynia w kuchni.
Dobrze gada!
Jedna rzecz to kadr, druga sprawa to światło. Z tym światłem, zwłaszcza jesienią i zimą, no mocno trzeba się nagimnastykować.
Światło jest niezwykle istotna sprawa, dlatego że niektórzy nie lubią światła jarzeniowego, niektórzy nie lubią światła białego, niektórzy źle się w nim czują, niektórych cera źle wygląda w takim świetle. A to wszystko są istotne sprawy, no bo to buduje naszą pewność siebie, a ta pewność siebie powoduje, że jesteśmy w stanie sprzedać to, co oferujemy, w najlepszy możliwy sposób.
Dobrze gada.
Ważne jest to, co mówicie i jak mówicie, jasne, ale ważne jest, żebyście się w tym dobrze czuli, bo tylko wtedy, kiedy będziecie się dobrze czuli, powiecie dokładnie to, co chcecie i dokładnie w taki sposób, w jaki chcecie. No gdzież macie się czuć bardziej komfortowo niż u siebie w domu?
Dobrze gada.
Nie denerwujmy się, nie próbujmy tego na siłę zmieniać, jeśli to nie od nas w danym momencie zależy, tylko wykorzystajmy tę naszą szansę. A ta nasza szansa polega na tym, że jesteśmy u siebie w domu i aranżujemy przestrzeń tak, jak chcemy. Ktoś może ją zaaranżować tak, jak ta moja przestrzeń, na czarno. Ktoś może chce, żeby ona była kolorowa, ktoś może chcieć, żeby była tęczowa, żeby była po prostu biała, albo żeby pokazała jego piękne mieszkanie. Też można. Nie możecie dopuścić do tego, żeby do takiego online'owego spotkania przystąpić bez przygotowania. Żeby przystąpić z biegu, że czegoś nie zdążycie zrobić, że tutaj Wam się nie chce odpalić, że chcieliście, nie wiem, wykombinować tam jakiś nowy sposób tego połączenia i że to przestawiacie w ostatniej chwili. To wygląda po prostu nieprofesjonalnie.
Dobrze gada.
Z mojego doświadczenia Wam powiem, że lepiej przygotować sobie ten sprzęt, ten kadr, ten pomysł na to, w jaki sposób się chcecie połączyć wcześniej. Żeby to nie było byle jakie, żeby to nie była znudzona mina, żeby to nie był jakiś telefon oparty o książkę i widoczny 3/4 sufitu nad waszą głową. Owszem, wtedy ukrywacie to, co w mieszkaniu, ale też ten kadr jest byle jaki i świadczy o tym, że wy najzwyczajniej w świecie się do tego nie przygotowaliście, że to być może nie było dla was ważne. Wiem, nie mówię w tym momencie o tym, jak pięknie mówić, jakich słów używać, żeby zwracać uwagę na dykcję. Tak, o tym wszystkim teraz nie mówię, bo nie o tym teraz. Bo wystąpienia publiczne, bo skuteczna komunikacja to nie tylko sposób, w jaki mówimy. To sposób, w jaki się zachowujemy, to sposób, w jaki myślimy, to nasz mental, to to, co mamy w głowie, to to, czy jesteśmy spokojni, czy jesteśmy zdenerwowani, czy jesteśmy w stanie powiedzieć rzeczywiście wszystko, co chcemy, czy nie. A to zależy od naszego komfortu. A ten komfort podczas łączenia online sami sobie możemy zapewnić.
Dobrze gada.
Z całą pewnością zauważyliście, o jak wielu aspektach skutecznej komunikacji i wystąpień publicznych tutaj nie powiedziałem, bo nie jest to możliwe, by w tak krótkim czasie o wszystkim opowiedzieć. Do tego potrzeba solidnego kursu, warsztatu, szkoleń, ale właśnie podczas tych warsztatów cały czas powtarzam, wykorzystujcie swoje szanse.